Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Custom Level o nazwie Mists of Avalon. I kontynuujemy zwiedzanie ty, tej krypty, tych podziemi tutaj. Jesteśmy na nowej planszy i zobaczymy, co tu będzie się dziać. Dobra, zapalmy może latarkę. Właśnie, zobaczmy. Tu jest jakieś przejście. Spoko. Na razie może pójdźmy... Boże, tu wszędzie kościotrupy jakieś się walają. Może pójdźmy tutaj. Warto rozglądać się, bo może są tu jakieś znajdźki. Aha. Już znalazłem. Ślepy zaułek. Dobra, czyli musimy jednak iść tędy. No nic, no to skaczemy. Aha. Dobra, wszędzie znowu pajęczyny. Masakra. Dobra. To się nie wydaje zbytnio trudne, więc powinniśmy sobie w miarę szybko z tym poradzić. Gorzej jakby tu jeszcze jakieś kolce wyskakiwały, no to wtedy mogłoby to sprawić trudność. Dobra, tutaj możemy zdobyć shotguna. Jeżeli ktoś z was grał w custom i na przykład zapomniał w poprzednim levelu zdobyć shotguna, to tu jest taka możliwość również. Czyli po prostu musimy przeskoczyć tam i tutaj zabieramy shotguna. Nam to nic nie daje chyba, bo już wcześniej po prostu zebraliśmy. Nie wiem, czy amunicję nam dodaje, czy nie, ale podejrzewam, że nie. No nic, dobra, zapisik sobie teraz strzelimy i wracamy. Teraz trzeba tak, o właśnie, coś takiego zrobić, bo tam ten kościotrupek przeszkadza, żeby wziąć taki normalny rozbieg. Ym, tak, i w tym poziomie skorzystamy właśnie z tej strzelby w końcu, z innych, z innych, no, z innej broni mm, niż pistolety, ponieważ będziemy się tutaj użerali z pajączkami. I żeby się ich szybciej pozbyć, po prostu użyjemy shotguna. Dobra, zapis. I jesteśmy już prawie w domku. No właśnie. Dobra, i co tu na nas czyha dalej? Ym, pewnie jakieś pułapki, już słyszę jakieś kolce. Aha. Oho, spoko. Dobra, to wypadałoby jakoś z roz-, ze sprintem przebiec. Tylko w odpowiednim momencie. Okej. O fuck, szczury. Nie! Nie, pistolety. Nie będziemy na nie marnować naboi do shotguna. Masakra. Dobra.
Zginęły. Możemy iść dalej. Co my tu mamy? Tu są kolejne jakieś pułapki. Ale to nie wydaje się zbytnio skomplikowane. Po prostu trzeba to tak przeskoczyć. Eee, Okej. Podejrzewam, że tego nie da się przeskoczyć tędy. Bo jak my tylko tam skoczymy, to tu kolce się wysuną. Ale spróbujemy. Tak, no niestety. Hmm, dobra. Więc musimy to zrobić jakby naokoło, czyli tędy. I teraz tak. Okej, jesteśmy dalej. No idź, kobito. Tu nic nie ma. Yy, spoko. Nie kojarzę tego. Na pewno tam na górę chyba trzeba się dostać. No dobra, wbijaj na górę. No. Żałosne, czemu ona nie chce tak wejść? Dobra. Tam na górze jest jakieś przejście, więc najpierw może tam się dostaniemy. Dobra, teraz przeskoczmy może na drugą rurę. I teraz tam. Chyba okej jest. Okej. Zapisik, teraz się rozejrzę tutaj. Co my tu mamy? Tam jest jakieś przejście. I tam jest jeszcze jakaś wnęka, ale tam są kolce. No to tam na pewno nie wejdziemy. Tu jest dźwignia. Ciekawe, co ona robi. No właź tam, kobieto! No żałosne. Okej. Co to nam da? Aha, tutaj kolce się schowały. Dobra, czyli teraz tam zapewne. Chyba że to jest jakiś sekret. I ja idę po prostu po sekret. Bo tam też jest przejście, ale w sumie tam chyba są kolce. Dobra, nieważne. Zaraz to ogarniemy. Dobra, teraz muszę na tą rurę trafić jakoś. No tak, zajebiście. Tak, na pewno nie trafię. No łap się. Wytyfy! Ej, no ogarnęliście to? Normalnie przeniknąłem przez, no, teksturę tej rury. Żałosne, może to z miejsca trzeba. No już myślałem, że znów. Masakra. Dobra, przeskocz teraz tam. No nie ogarniam tego. Prosto na rurę skoczyłem i ona się tego nie złapała, no. What the fuck? Teraz będę to powtarzać pięćdziesiąt razy. Dobra, tu wiem, że z miejsca.
Nie wiem, to jakiś bóg jest chyba z tym, z tymi rurami, bo ona tak jakby przenika przez to. Dobra, niżej zejdziemy. No teraz idealnie się złapała, nie ogarniam. Okej. Czy ja mogę tam normalnie zeskoczyć? Mogę chyba. Czy tu będą jakieś pajączki? Bo już widzę pajęczynę. Yy, tu nic nie ma. Lol. Aha, jeszcze tam, tam jest dźwignia. Dobra. Teraz tak, co ta dźwignia ro- robi? Aha, ona de- dezaktywuje zapewne te kolce tutaj, żebyśmy mogli przejść tam dalej. Pewny nie jestem, ale to jest y, chyba... Chyba o to chodzi, tak mi się wydaje. Dobra, zobaczymy zresztą. No ciągnij, ciągnij. Tę dźwignię. Aha, nie pokazało, co się stało. Tak, teraz się uruchomiły te kolce i teraz będziemy mogli po prostu przeskoczyć. Wcześniej natomiast nie moglibyśmy, bo one by się po prostu wysunęły wtedy, kiedy my byśmy nad nimi przeskakiwali. Więc już jest wszystko jasne. To nie jest jednak droga do sekretu. Tutaj normalnie trzeba było przyjść. Dobra, teraz normalnie sobie zeskoczymy już tu. I mam nadzieję, że tych rur już więcej nie będzie. Okej. Jesteśmy gdzieś dalej. Powiem wam, że naprawdę bardzo klimatyczne są te lokacje. Naprawdę czuję się tak, jakbym naprawdę eksplorował jakąś kryptę, gdzie czają się pułapki na każdym kroku i co chwilę możemy zginąć. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Tu jest jak, jakaś trumna. Dobra, nie idziemy tam. O! Masakra. Co my tu mamy? Jakąś fajną lokację. U, tam... Aha, tam się musimy dostać, właśnie. To jest, to jest nasz cel, tak naprawdę. Tam się musimy dostać, ale zobaczcie, jak to kapitalnie wygląda. Zajebista lokacja. W której sporo czasu na pewno spędzimy. Tak, what? Niech mi się tu nic nie wali na głowę. Yy... Tak, sporo czasu tutaj spędzimy. Z tego co pamiętam, to musimy odnaleźć tutaj, na dole, klucz oraz dwie zębatki. Tam coś jest, tam są naboje, tylko musimy jak tam jakoś w miarę bezpiecznie zejść. Więc zeskoczymy tędy. Tak, ten odcinek, znaczy Boże, ten poziom też jest dosyć długi, więc go podzielimy sobie pewnie na dwa party. Chociaż zobacz, aha, tam jest kula na górze, głaz. Czyli pewnie jak ja podejdę, to on zleci.
Albo jak wezmę. Więc szybko skaczemy do tyłu. Tak. Dobra, nie straszne mi takie pułapki. Ale kapitalnie to wszystko wygląda, no sami zobaczcie. Mam nadzieję, że w tej wodzie nic nie pływa, bo to by była katorga. Ten kościotrupek coś ma. Naboje do shotguna. Tak, i tam będą na nas czyhać pajączki. Tam. W tamtej jakby jaskini. Natomiast zanim pójdziemy do, przywitać się z pajączkami, pójdziemy po, mm, po, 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 po pierwszą zębatkę, która jest nam potrzebna, aby ukończyć ten poziom. Dobra, a więc idziemy tutaj. Czy tu mi coś zleci? Nie chyba. Zapisik. I tutaj musimy się przedostać na kolankach. Tu się jakoś korzystało z takiego skoku, tylko ja nie wiem jak. Kurde. Taki przewrót jakby, nie wiem jak ona to robi. Dobra, nieważne, szybciej przejdę tak, bo zanim ja to ogarnę, to potrwa. Aha, nurkujemy teraz, tak? Yy, aha, tu. Cały czas słyszę jakieś kolce, to chyba te tam z góry. No wychodź z tej wody. I teraz, aha, teraz trzeba akrobację na tym zrobić. Nie łap się, kuźwa. Hmm, dobra, może zrobimy to trochę inaczej. Łatwiejszy sposób. Czyli zrobimy tak, odbijemy się do tyłu zwyczajnie. No! Miałaś się tego złapać, kobieto! Wciskałem kontrol, czemu się nie łapałaś? Wiem, że lubisz się obijać, ale no przykro mi, nie dam ci takiej możliwości. Dobra, chyba teraz... Nie, czekajcie. Do tyłu chyba teraz. Tak jest. I teraz tu wejdziemy sobie zwyczajnie na górę. O, i tam jest już ta zębatka. No kurde! Nie, no po prostu... Palec mi się ześlizgnął z shifta. Chciałem shiftem sobie podejść tam do krawędzi i niestety zlamiłem. Masakra. Dobra, po co ja zapisuję, jak jestem tu na dole? Przecież to nie jest nawet trudne, czemu ja mam z tym problem? Takie głupie błędy robię. Przewincie to sobie, nie przyznaję się do tego fragmentu. Teraz robię zapis, nie popełnię dwa razy tego samego błędu. O nie.
Skacz tam, kobieto. Dobra, podnoś tą zębatkę. No bierz ją. Już mnie irytujesz, kurde, kobieto. Tak, ona wygląda... Yy... Tak, prawa zębatka. Tak, czyli musimy zdobyć jeszcze lewą zębatkę, ale zdobędziemy ją zdecydowanie później. Póki co będziemy szli po kluczyk, czyli wprost do legowiska pajączków. No i to nie będzie przyjemne, od razu wam mówię, ale niestety musimy to zrobić. Zapisik i lecimy. Dobra, ja sobie już naszykuję shotguna, tylko pod którym mam shotguna? Pod dwójką, okej. Okej. Ogólnie tak, musimy, będziemy się musieli dostać tam, ale póki co nie mamy klucza do tamtej bramy, więc musimy najpierw go zdobyć, a zdobędziemy go w tym miejscu. Zobaczcie. To już nam wskazuje, że coś tu będzie nie halo. Zobaczcie, ile tych pajęczyn tu jest. I te pajączki wcale nie będą takie małe. Tam coś leży. Nie. Myślałem, że tu coś leżało, ale jednak nie. Dobra, dawaj tego pająka. Idzie. Won. Dobra, jednak one nie są wcale takie proste. Myślałem, że szybciej, szybciej je zabijam tym shotgunem. Ale jednak to też trochę trwa. Dobra, ja się sram, że zaraz do pleców mi jakiś pająk wyskoczy. Ale chyba jednak nie. Tu jest pająk, ale to jest chyba... Nie, on mi nic nie zrobi. Czekajcie, bo ja szukam... Jezus Maria! Nie strasz mnie! Won. Szukam jakichś znajdziek tutaj. Hm. Póki co nic tutaj nie widzę. Chyba jakiś pająk zeskoczył. Z... A może i nie? Dobra, ja chcę stąd jak najszybciej wyjść. Właź tam na górę, kobieto. Czemu ona się mnie nie słucha? Ja tego nie rozumiem. Dobra, zapis. Rozświetlmy sobie tutaj troszkę. Tutaj mamy dźwignię, która nam otwiera tam bramę taką, której jeszcze nie widzieliśmy. Nie widzieliście. Tak, ale to, że otwiera bramę, to mało. Wypuszcza nam jeszcze trzy pajączki, z którymi musimy sobie teraz poradzić. O, masakra. Dobra. Teraz mam zagwozdkę, czy wychodzimy tam na pałę i strzelamy w nie, czy po prostu jakoś pojedynczo ich się pozbędziemy. Tak, zjedź sobie tam od razu. Idzie, jeden.
No won! Dobra, idzie drugi. Idzie trzeci. Kurde, one mocno żrą. O, ten szybko poleciał na dwa hity, lol. Dobra, weźmy sobie pierwszy raz, użyjmy apteczki małej. Mamy zapasy, więc dlaczego z nich nie skorzystać? Tu gdzieś była znajdźka na sto procent, tylko ja nie pamiętam gdzie, może tu. Tak, są naboje.
Aha.
Dobra, idziemy stąd. Nie chcę tu przebywać ani minuty dłużej. Ale to jeszcze nie koniec. Jeżeli myśleliście, że to koniec, to jeszcze nie koniec. E, teraz tak. Musimy się dostać tam na górę. I żeby to zrobić, musimy sobie przesunąć ten bloczek tam pod tamtą, pod tamten podeścik, żeby móc tam doskoczyć po prostu. Więc to teraz zrobimy. I tak, myślę, że zdobędziemy ten klucz, wydostaniemy się stąd i akurat zakończymy sobie ten odcinek. I w następnym będziemy się zmagać z tym poziomem dalej. Aha, teraz już nie mogę, bo tam jest kupa jakaś gruzu. Niestety tak łatwo nie będzie, więc musimy się trochę tutaj nagimnastykować, żeby podsunąć to we właściwe miejsce. Dobra. I teraz już chyba do przodu. Chyba że stąd już tam doskoczę. Powinienem. Aczkolwiek nie jestem przekonany. No wskocz na to, kobieto. Nie jestem przekonany, aczkolwiek może... Chyba jednak nie. Aczkolwiek jeszcze z rozbiegu bym spróbował. Nie no, po prostu nie wierzę. Ale pewnie się nie uda. Ja kombinuję jak zwykle, jak koń pod górę, nie uda się na bank. No właśnie. Podsujmy to jak człowiek normalnie, tak jak twórca mapy sobie tego zażyczył. Dobra. No i teraz bez problemu się tam dostaniemy. No łap się tej krawędzi. Teraz stąd tam. No na pewno nie tak. Robię już głupie błędy. Czekaj, ustawmy się jakoś normalnie. O właśnie, o to od początku mi chodziło. Teraz tam. O, i tu już widzimy nasz kluczyk, którego musimy zdobyć, ale oczywiście on jest za kratami. Musimy się tam dostać od dupy strony, czyli od drugiej strony. Yy, czy tu będą pająki? Hmm.
Wszystko na to wskazuje, że tak, aczkolwiek nie przypominam sobie, żeby mi to coś wyskakiwało. Boże, myślałem, że coś się tam rusza, ale chyba jednak nie. Rozświetlmy sobie to dziadostwo. Jezus Maria, że ona łazi po takich korytarzach pełnych pajęczyn. Ja bym się już tu zesrał na jej miejscu. Tak, i ta dziura, do tej dziury nawet tam nie wchodzimy. Teraz wam pokażę, o co tu chodzi. Mamy klucz. I teraz, jak go zdobędziemy, nie będziemy mogli wydostać się tą samą drogą. To znaczy, nie możemy sobie podbiec tam i wyjść, ponieważ sami zobaczcie, co się dzieje. Tylko zapiszę i zobaczcie, co się dzieje. Właśnie. Pajączek nas po prostu tutaj łapie i zabija na animacji. Nie mamy nawet możliwości się obronić. Więc musimy znaleźć inną drogę wyjścia stąd. Czekajcie, mam już ten kluczyk? Mam chyba. Ten kluczyk wygląda tak, bardzo ładnie. E, więc wydostaniemy się tam w ten sposób, czyli tędy. I pajączek nam straszny nie będzie. Yy, dobra, i tutaj zeskoczymy na dół. Czekajcie, bo ja... Tak, chyba tutaj. Bo ja już się pogubiłem leciutko mówiąc. Aha, i wróciliśmy tutaj do początku. Tu zaczynaliśmy wędrówkę po tym legowisku całym. Tych pająków, więc możemy sobie teraz po prostu... Jezus Maria, no cały czas się sram, że za mną jakiś pająk wyskakuje. E, możemy sobie stąd po prostu wyjść. Jesteśmy z powrotem w tym pięknym miejscu. W ogóle ta zielona taka mgła, ona świetnie wygląda. Jeszcze więcej klimatu dodaje do tej lokacji. Dobra, czy tu coś jeszcze było? Tak, już idziemy do tej bramy tam. Tutaj chyba jeszcze jakaś znajdźka była, tak. Oczywiście pajęczyny, bo jak żeby inaczej, ale chyba już z pająkami więcej do czynienia w tym customie nie będziemy mieli. Aczkolwiek mogę się mylić, bo wiecie, moja pamięć nie zawsze jest taka wspaniała. Tym bardziej, że ten custom, w ten custom grałem już jakiś czas temu. Dobra, używamy tutaj naszego kluczyka, którego zdobyliśmy niedawno. I wrota staną nam otworem. Dobra, zapisujemy w tym miejscu i myślę, że to jest dobry moment, aby zakończyć ten odcinek. Zostało nam dostanie się tam na górę, co też nie będzie takie proste. I zostało nam po prostu jeszcze zdobycie drugiej zębatki, którą też zdobędziemy tam na górze.
E, mamy już powyżej dwudziestu minut, więc sobie zakończymy w tym miejscu. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie mój kanał lub lajkujcie ten film. E, I już teraz zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków z tego customa. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia i cześć.